Którą wręczy pan Mariusz Tokarski, zastępca dyrektora Departamentu Szkolnictwa Artystycznego i Edukacji Kulturalnej Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Bardzo serdecznie zapraszam. A tę nagrodę otrzymuje pan dr Zbigniew Pinkalski z Uniwersytetu Jagiellońskiego za rozprawę doktorską Ochrona formatów telewizyjnych na gruncie regulacji praw własności intelektualnej. Praca napisana pod kierunkiem pana profesora Ryszarda Markiewicza. Także zapraszam również laureata i proszę o wręczenie nagród, przy czym bardzo bym prosiła zdecydowanie pomiędzy tymi stolikami, bo to jest znacznie sympatyczniejsze tło.